Utrata zbędnych kilogramów bez wysiłku jest czasami bardzo problematyczna. Wiele osób nie ma wystarczająco dużo czasu na ćwiczenia lub siły woli, aby przestrzegać ścisłych diet. Moring Slim to preparat ziołowy pochodzenia organicznego, stworzony z myślą o osobach, które chcą skutecznie i szybko schudnąć. Produkt jest naturalny, a w jego składzie znajdują się aminokwasy, witaminy i pożyteczne minerały. Substancje te dogłębnie oczyszczają organizm z toksyn, szkodliwych związków, które spowalniają procesy przemiany materii. Naturalny suplement na bazie moringi jako głównym składnikiem aktywnym. Jest to niezawodny i bezpieczny produkt, który pozwala szybko schudnąć i nabrać energii. Dzięki substancjom pochodzenia naturalnego oraz naturalnemu składowi, tabletki nie powodują żadnych skutków ubocznych. Cechą wyróżniającą Moring Slim na odchudzanie jest systematyczność stosowania preparatu. Prowadzi to do skutecznego i szybkiego odchudzania. Na ciele nie pojawiają się rozstępy, wygląda ono zdrowo i pięknie. Kształty się napinają, sylwetka jest smukła, czujesz niesamowitą energię. Tabletki zawiera nie tylko ekstrakt z moringi, ale także inne naturalne składniki, które działają synergistycznie i potęgują efekt odchudzania. Tabletki są bardzo łatwe do zażycia. Jest on szczegółowo opisany w instrukcji. Wynik odchudzania zależy od prawidłowego stosowania i przestrzegania dawkowania. W celu uzyskania optymalnego efektu należy ukończyć cały kurs terapii. Przerwanie leczenia jest niedozwolone. Jeden słoik wystarcza na miesiąc użytkowania. Do produktu dołączony jest certyfikat jakości oraz szczegółowa instrukcja. Właśnie teraz producent wprowadził promocję, cena Moring Slim wynosi obecnie 137 zł. To jest super fajna oferta, aby uzyskać Moring Slim. Kliknij na link poniżej. Kliknij link w opisie.